Varun S dwadzieścia sześć to rower elektryczny na grubej oponie, który nie boi się żadnego terenu. Wydajny silnik, pełna amortyzacja, duże możliwości konfiguracji sterownika to tylko ułamek jego możliwości. W dzisiejszym filmie przybliżę Wam nieco bliżej ten model e-bike'a, opowiem o jego plusach i minusach. Na wstępie dodam także, że rower do recenzji otrzymałem bezpośrednio od producenta. Dziękuję za wsparcie moich blogów i kanałów. Jeśli podobają Ci się moje materiały, zostaw łapkę w górę, komentarz i koniecznie subskrybuj kanał. Dzięki. No to zaczynamy. Pierwsze wrażenia. Varun S dwadzieścia sześć to elektryczny rower górski o masywnej, nowoczesnej sylwetce, który od razu przyciąga uwagę swoim designem. Dostępny jest w dwóch kolorach, białym lub czarnym. Obie wersje mają niebieskie akcenty i duży napis Varun na boku ramy. Producent zastosował tutaj opony typu F A T dwadzieścia sześć na cztery cale, siedmiobiegową przerzutkę Shimano, silnik w tylnej piaście, a także pełną amortyzację. Bateria chowa się w ramie, a w razie potrzeby możemy ją wyjąć i zabrać ze sobą na przykład do ładowania. Nie miałem specjalnych problemów z montażem tego roweru. Podobnie jak inne e-bike dostępne na rynku, Varun przyjeżdża wstępnie złożony w dużym i ciężkim pudełku. Sam rower waży trzydzieści pięć kilogramów, więc w kontekście wagi plasuje się mniej więcej w połowie stawki. To akurat duży plus, da się go podnieść i przenieść kilka schodków, chociaż wiadomo, że parę kilogramów mniej byłoby zawsze lepiej. Zwróciłem uwagę na kilka rzeczy w trakcie jego składania. Producent zastosował tutaj pedały z tworzywa zamiast metalowych, a także dość dziwny system mocowania tylnego błotnika. O ile z przodem temat jest prosty, zakładam go tak jak w każdym innym e-bike, tak tył wymaga zastosowania specjalnego uchwytu montowanego do sztycy siodełka. Umożliwia on całkiem niezłą regulację kątów, ale jak dobrze dokręcicie takie mocowanie na odpowiedniej wysokości, robi się problem z regulacją wysokości siodełka. Jeżeli sami jeździcie na rowerze, to tego nie zauważycie, ale jak rower użytkuje kilka osób o różnym wzroście, to będzie irytujące. W podobny sposób mocuje się także tylny odblask. Nie mamy tutaj żadnego światła stałego ani stopu. Varun jest duży, z dość sporym amortyzatorem z przodu. To akurat spory plus, bo mostek kierownicy jest też wyżej. Dzięki temu mogłem bardzo szybko dopasować dobrą pozycję pod siebie, a mam sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu i ważę prawie sto kilogramów. Zabraliśmy ten rower na wycieczkę razem z dwoma innymi e-bike'ami. Klasycznie już po kilku kilometrach zamieniliśmy się na rowery, by każdy mógł sobie wyrobić opinię i jednocześnie porównać z podobnymi konstrukcjami. Jazda po w miarę równym terenie przez czterdzieści kilometrów nie zmęczyła mnie specjalnie. Nadgarstki zniosły to bez problemów, zacząłem czuć jedynie lekko plecy. Natomiast jazda po nierównościach i z większą prędkością w terenie to mistrzostwo w wykonaniu S dwadzieścia sześć.
Amortyzator ramy pracuje znakomicie, nawet większe nierówności, przeszkody czy kolejny wybiera na tyle dobrze, że kompletnie nie czuć tego na siodełku. Zapewnia dużą stabilność jazdy także w trudniejszym terenie. Latałem nim nawet po grubym piachu, gdzie ciężko byłoby przejść pieszo. Wielką przyjemność sprawiła mi jazda z prędkością dochodzącą do czterdziestu kilometrów na godzinę po odcinku specjalnym w lesie. Cały czas czułem się pewnie, mimo że adrenalina dawała znać o sobie. Skusiłem się także na jazdę na torze dla rowerów i motocykli wykonanym w lesie. Tutaj trafiłem na pierwszy problem z tym rowerem. O ile nie mam zarzutu co do pewności prowadzenia w różnym terenie, tak dwie rzeczy przykuły moją uwagę. Kilka skoków na małych hopach sprawiło, że jeden z pedałów wykonanych z tworzywa po prostu się wygiął i miałem podobne odczucie pedałując, jakbym go krzywo przykręcił. Tutaj pomógł prosty trik. Postawiłem rower na słońcu na dziesięć minut i wyrównałem rozgrzany pedał, jednocześnie zamawiając zestaw solidnych, metalowych pedałów. Pedały z zestawu nie nadają się po prostu do ostrej jazdy. Drugi aspekt to stopka. Strasznie mnie nie polubiła stopka w tym modelu. Jeżdżąc po dołach bardzo wpada w drgania. Na tyle, że odkręciła się śruba regulująca długość stopki i odpadła razem z połową tej stopki. O ile brakujący element znalazłem, tak śrubkę pochłonął w całości las. Po zwiedzeniu lokalnych sklepów budowlanych dobrałem zbliżonej wielkości śrubę i naprawiłem ten element. Jednak po przejechaniu kolejnych kilometrów stopka zaczęła drgać i hałasować, tym razem na nitowanym przegubie. Tego już nie ma jak naprawić. Reasumując, rower jest wytrzymały, ale pedały i stopka jest do zmiany dla pełni szczęścia, jeżeli chcecie jeździć w ciężkim terenie. Na filmie możecie także zobaczyć, jak jeżdżę na rowerze z tylnym błotnikiem, którym w pewnym momencie znika. Tutaj przegrałem z konstrukcją tego elementu. Gdy raz zarzucałem nogę wsiadając na rower, przez przypadek zaczepiłem o błotnik i po prostu złamałem go w mocowaniu, więc musicie także uważać na ten element lub wybrać lepsze rozwiązanie. Klasycznie już napisałem o tym producentowi. Ten przyznał, że jeżeli coś takiego się stanie, to spokojnie można skontaktować się z serwisem i wyślą nowe części zupełnie za darmo i to każdemu użytkownikowi, nie tylko mi. Warto o tym wspomnieć, bo właściwie część z tych elementów zepsułem przecież sam. Wspomaganie i kontroler. Varun S dwadzieścia sześć ma silnik, który jest w stanie rozwinąć moc do siedmiuset pięćdziesięciu watów. Producent obiecuje moment obrotowy na poziomie osiemdziesięciu niutonometrów. W trybie zablokowanym pojedziemy maksymalnie dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, zostaje też ograniczona moc silnika do dwustu pięćdziesięciu watów. Wspomaganiem zarządza czujnik kadencji, który jest jednym z lepszych, na jakie do tej pory trafiłem. Jeśli oglądaliście poprzednie moje recenzje, wiecie, że moim ulubionym rozwiązaniem jest czujnik nacisku na pedały i nie lubię czujnika kadencji, bo ten potrafi rozleniwić. Varun S dwadzieścia sześć jest inaczej. Sterownik bardzo sprytnie kontroluje moc silnika i sposób jej przekazywania. Przyspieszenie jest odczuwalne, ale bardzo naturalne. Gdy zbliżamy się do limitu dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, silnik nie wyłącza się natychmiast, tylko płynnie jego wspomaganie spada do zera. Realnie więc wygasza się przy dwudziestu siedmiu do dwudziestu ośmiu kilometrach na godzinę. Bardzo mi się to spodobało, bo w wielu testowanych modelach silnik zawsze startuje jak rakieta, a gdy dojdzie do limitu prędkości zapisanej dla danego biegu, odcina moc tak szybko, że czuć po prostu jak robimy żabkę. Tutaj nie ma nic takiego, a to duży plus. Blokadę możemy zdjąć, a jak to zrobić pokażę Wam w osobnym filmie, link znajdziecie w opisie. Wtedy rower jest w stanie wyciągnąć do czterdziestu kilometrów na godzinę na płaskiej powierzchni. Jeżdżąc po wzniesieniach czuć, że silnik raczej nie ma osiemdziesięciu niutonometrów, a coś bliżej pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu. Prędkość zaczyna spadać mimo mocniejszego pedałowania, gdy jedziemy pod większą górkę. Dodam także, że w zestawie z rowerem jest także manetka do trybu wyłącznie elektrycznego. Możecie ją założyć wedle uznania. Ja w trakcie testów pominąłem ten element. To, na co zwróciłem uwagę, to możliwość konfiguracji sterownika poprzez menu. Istnieje możliwość ustawienia każdego z dostępnych z poziomów wspomagania. Decydujemy na przykład o podziale prędkości czy sposobie zachowania roweru. Możemy na przykład sterować maksymalnym napięciem baterii dostępnym dla poszczególnego levelu pas. W ten sposób na niższych biegach możemy znacznie ograniczyć moc silnika dla bardziej rekreacyjnej jazdy. Jeżeli jeździliście rowerami z czujnikiem kadencji, wiecie, że ten rodzaj napędu zazwyczaj daje sto procent mocy silnika, co w wielu przypadkach jest po prostu zbędne. Tutaj mamy nad tym chociaż częściową kontrolę. A jak to wszystko przekłada się na zasięg tego roweru? Muszę przyznać, że byłem bardzo pozytywnie zaskoczony. Ja nigdy nie oszczędzam rowerów, testuję je w różnych warunkach dość mocno, by każdy z Was wiedział, na co może pozwolić sobie jadąc na danym modelu. Tutaj właściwie od początku jeździłem w trybie odblokowanej prędkości i zrobiłem rowerem do chwili tworzenia tego materiału sto pięćdziesiąt kilometrów, ładując go tylko dwa razy. Jadąc dość dużą średnią prędkością, wynoszącą średnio dwadzieścia cztery do dwudziestu sześciu kilometrów na godzinę, przejechałem Varun S dwadzieścia sześć osiemdziesiąt kilometrów i miałem jeszcze zapas baterii. To wynik rewelacyjny jak na cięższy rower z czujnikiem kadencji. Aby jednak nie było tak różowo, o ile ten rower świetnie się prowadzi, nieźle przyspiesza, tak problemem może być szybkie zatrzymywanie. Z moją wagą stu kilogramów i masą roweru wynoszącą trzydzieści pięć kilogramów jest już co zatrzymać, zwłaszcza jak jedzie się z większą prędkością. Tymczasem producent zastosował w tym rowerze hamulce tarczowe, ale mechaniczne, czyli na zwykłą, klasyczną linkę. Po właściwym ustawieniu i odpowiednim dotarciu są całkiem niezłe, ale i tak zawsze będę powtarzał, że na tym elemencie nie można oszczędzać i widziałbym w tym miejscu porządne hamulce hydrauliczne, które będą wręcz gryzły asfalt. Tutaj nie byłem w stanie nawet zablokować tylnego koła, by polecieć bokiem na filmie. Hamulce były po prostu za słabe, by ręcznie utrzymać klocki wgryzione w tarczę. Podsumowanie. Varun S dwadzieścia sześć to rower, który wygląda świetnie. W oczy rzuca się między innymi duży amortyzator ramy, który w praktyce sprawdza się znakomicie. Napęd działa bardzo dobrze, mimo iż jest to klasyczny czujnik kadencji. Jednak w połączeniu z zaskakująco dobrym sterownikiem potrafi sprawić, że cała konstrukcja sprawia przyjemność z jazdy nawet na długich trasach. Bardzo polubiłem ten rower, zwłaszcza ze zdjętym błotnikiem z tyłu, bo prezentuje się jak klasyczny bober.
Co ciekawe, za każdym razem, gdy zatrzymywaliśmy się zrobić kilka zdjęć lub nagrać parę ujęć, zaczepiało nas sporo osób zapytać o szczegóły tego roweru. Przyciąga wzrok bez dwóch zdań. Do pełni szczęścia trzeba wymienić pedały na metalowe, zastosować lepszą stopkę, no i może pomyśleć nad zmianą błotnika z tyłu. Tak, to świetny rower nie tylko do latania w trudnym terenie, ale także do jazdy na co dzień. Dzięki wielkie za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, zachęcam do zadawania ich w komentarzach. W opisie podkleiłem także link do sklepu, gdzie możecie kupić ten rower. Wrzuciłem również playlisty z testami różnych rowerów i shorts z jazdy. Dzięki serdeczne za uwagę, do zobaczenia w kolejnych materiałach, trzymajcie się i do zobaczenia na drodze. Cześć!